Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w Pepco na przeglądzie. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do skomentowania. Koniecznie skomentujcie ten film, będzie mi bardzo miło. Pamiętajcie o dzwoneczku i jedziemy, no jedziemy z tym koksem. <laughs> piętnaście złotych kosztuje piękna nowa poszewka, do niej są koce, są świece, jest naprawdę dużo, dużo rzeczy, kubeczki. Zobaczcie, jak ona jest pięknie obszyta taką złotą lamówką. Z drugiej strony jest po prostu różowa, prześliczna kolekcja, naprawdę w moim stylu. piętnaście złotych kosztuje następna, one są czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, również jest obszyta złotą lamówką. No i zobaczcie, jak one ładnie się prezentują. A jeżeli ktoś chce coś bardziej spokojnego, to za piętnaście złotych może kupić sobie taką ciemną granatową, też z nowej kolekcji i też czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów rozmiar. Zobaczcie, jakie ładne. Naprawdę, jak ktoś chce, czy to sypialni, to kupi sobie tą poszeweczkę i ten koc, który jest tam właśnie na półeczce, ostatnio wam pokazy-, już ostatnio Wam pokazywałam i piękny będzie miał komplet. Zobaczcie, jakie piękne lampy są i wrzucacie tu tylko baterię i już macie fajny klimacik w domu i kosztuje czterdzieści złotych. Ta lampa kosztuje czterdzieści złotych, więc tak ona się prezentuje. Co my tutaj jeszcze mamy? Lecimy dalej. Tutaj są zegary. O, zobaczcie, tutaj jeszcze Wam pokażę. O, o ten koc po lewej stronie mi chodziło. Ale zobaczcie, jak chcecie mieć tak pink, pink naprawdę ładnie w domu, to tutaj jeszcze możecie sobie dokupić dwie zasłony, sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt centymetrów za dziewięćdziesiąt złotych. Dwie zasłony za dziewięćdziesiąt złotych to jest naprawdę, e, do, bardzo dobra kwota, bo ja wiem, że one, mm, jak kupuje się pojedynczo, to kosztują nawet po sto dwadzieścia złotych. Nie wiem, jak tam gdzieś u Was w takich sklepach, ale ja już takie ceny widziałam. E, dobra. E, mamy tu chlebaki. Rzadko pokazuję chlebaki, bo chlebaki są rzadko, ale tu są wystawione, więc Wam pokażę, może ktoś akurat poszukuje. No i ten, y, już jest jakiś czas w Pepco i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Więc jeżeli ktoś poszukuje. Tu mamy prześliczne kosze złote, y, w kolorze, w kolorze, w cenie trzydziestu złotych, zobaczcie. I on nie jest taki kwadratowy, tylko widzicie, o taki prostokącik. Ale zobaczcie, jak on bardzo ładnie będzie wyglądał, nawet jak wstawicie sobie jakiegoś kwiata tutaj. E, I też będzie robił taką ala osłonkę na kwiata. No i te przepiękne kubki, które też właśnie pasują, e, do tych kocy, do tych poszewek. piętnaście złotych kosztuje, a jeżeli ktoś nie lubi tamtego różowego koloru, to zobaczcie, tutaj są jeszcze takie czarne. Tu są dzbanki, które Wam ostatnio pokazywałam do parzenia kawy czy herbaty. No i filiżanki. Te filiżanki są po prostu prześliczne. Ale idziemy dalej. Dalej jeszcze Wam pokażę dużo takich jesiennych dekoracji, jakieś dynie, takie dodatki, prześliczny kubeczek, kubeczek dyniowy. E, a teraz Wam pokażę taką dynię świecę. Już jedna została. Nie wiem, czemu to jest takie krzywe. Poczekajcie, bo chcę zamknąć i Wam pokazać.
Poczekajcie, poczekajcie. A, <laughs> już widzę. Dobra, bo tutaj są takie przylepce i po prostu to się przesunęło. No i tu jest dniowa taka świeca, która kosztuje dwadzieścia złotych, ale jak już Wam się to wypali, to możecie sobie zrobić taką, wiecie, no, yy, na przykład na pierścionki jakąś taką szkatułkę. O, widzicie, to się prze-, przesuwa, bo tu są yy, takie mm, przylepce, więc, yy, więc tak ona się prezentuje. Bardzo ładna, taka matowa, ale zaraz Wam pokażę jeszcze więcej tego wszystkiego, więc zostańcie do końca. Mam nadzieję, że oglądaliście już mojego vloga, yy, mojego vloga, którego zrobiłam. Yy, zamierzam zrobić następnego, więc jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je tutaj. piętnaście złotych kosztuje ta poszewka, ta kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, ona jest troszeczkę taka grubsza. I co my tu jeszcze mamy? Tu chyba z tych poszewek to będzie już wszystko, bo one wcześniej też już były Wam pokazywane. Prześliczny kubek i zobaczcie na to, ten kubek jest po prostu mega. To jest taka dynia otwierana i on kosztuje dwadzieścia złotych, więc myślę, że za taki kubek, jeszcze z, z taką pokrywką, to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Bardzo mało i, i ich też jest bardzo mało, chyba że już ktoś wykupił. <laughs> Zobaczcie, jakie śliczne słoiki są, jak ktoś lubi chować takie rzeczy, e, wiecie, jakieś lizaczki dla dzieciaków, czy jakieś mm, ciasteczka, no to są takie, e, takie słoiki za piętnaście złotych. I tu jest z czapeczką, a obok mamy, obok mamy z dynią. Więc tak one się prezentują. Są tutaj, są tutaj również te kubeczki. Zobaczcie, jest ten jeden kubeczek, który ja sobie kupiłam i w końcu tutaj dorwałam następny. Kosztuje dwanaście złotych, jakby ktoś się pytał. Jak będziecie u siebie widzieli, to bierzcie, bo naprawdę one poszły jak świeże bułeczki. Są prześliczne, a jeżeli nie traficie w Pepco, to wpadajcie do Action, bo tutaj jedna z Was właśnie mi mówiła, że zakupiła sobie w Action, bo w Pepco już po prostu nie było. Więc jak macie gdzieś tam Action pod ręką, to sobie zerknijcie. A ja Wam jeszcze pokażę tą półeczkę i po prostu te miski na słodycze to są prześliczne. Zobaczcie, tutaj, e, tutaj mamy te dynie, które Wam ostatnio pokazywałam. Tu mamy takiego duszka za dziesięć złotych i ten duszek e, świeci. Tu sobie po prostu przesuwacie, mm, przesuwacie i te e, oczy świecą. Pewnie fajnie to wygląda mm, wieczorem, jak to się włączy, ale te miski to po prostu są prześliczne, prześliczne. Zobaczcie, jak fajnie, Happy Halloween. Oczywiście no, mm, są zwolennicy i przeciwnicy tego święta u nas. Poczekajcie, trzydzieści pięć złotych kosztuje, bo to nie jest, um, nie jest tak jakby nasze święto, ale wiecie, ja tam Czego się nie zrobi dla dzieci, nie? Żeby się poprzebierały i, i na przykład, nie wiem, dynię postawić, czy, no, czy cokolwiek, czy kupić jakieś takie dekoracje. Tu mamy takie kościotrupki <laughs> do powieszenia i wrzucacie dwie baterie e, i one się świecą i one się tak dodatkowo jeszcze ruszają. dwanaście złotych kosztują te lampki. I tu macie dynię e, uśmiechniętą i trochę taką, wiecie, wkurzoną. No, dwa rodzaje, zobaczcie. I one są po dwadzieścia pięć złotych. Idziemy niżej, idziemy niżej, są te dynie, którą ja mam i pytaliście się mnie, gdzie kupiłam, więc ja kupiłam w Pepco za dwadzieścia pięć złotych tą dynię i jestem naprawdę mega zadowolona. Tu są dalej te skrzaty i tu są chyba dziewczynki, bo ma warkoczyki, dwadzieścia złotych kosztuje. No i zobaczcie, one są takie do posadzenia i są dwa kolory, pomarańczowy i fioletowy i tu jest mega dynia, poczekajcie, zaraz zobaczymy jaka cena, trzydzieści pięć złotych, wow, świetna. Ale słuchajcie, <laughs> ja myślałam, że ona jest ceramiczna, a ona jest taka plastikowa. Poczekajcie, bo tutaj ma, mm, tutaj ma coś do odpalenia. Poczekajcie, już Wam pokazuję. Uno momento, uno momento, przesunę i odpalę. Zobaczymy, czy tu będzie działało. Nie, nie działa. Poczekajcie. Poczekajcie, bo pani mi tu mówi, że, że one się świecą, a jeszcze lepszy efekt jest nocą. Jakby ktoś chciał takie dekoracje na jesień, to y, może sobie zakupić w Pepco. Zaraz zobaczymy, może tam bateria siadła. O tak, zobaczcie. Tu świeci się tak y, na czerwono, widzicie jakieś zielone światło. No to trzeba by było zobaczyć kolorowo po prostu. Na kolorowo się świeci, wyłączymy, żeby tu się nic nie wyładowało. E, dobra, poczekajcie, bo to nie jest takie proste. Jedną ręką, ale ja serio myślałam, że to są takie ceramiczne, że ona będzie taka mega ciężka, a one są po prostu leciutkie, że nie wiem, czy wiatr by nie zwiał. A jakby ktoś chciał, to zobaczcie, jakie są takie e, bu lampeczki. <laughs> dwadzieścia pięć złotych kosztuje taka halloweenowa lampeczka gdzieś do pokoju na, na jakąś półeczkę, czy może na ścianę da radę powiesić. Nie wiem, nie otwierałam tego pudełka, więc e, nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć. I tak wygląda, tak wygląda jesienno, jesienno-halloweenowa półeczka, ale jeżeli ktoś by jeszcze chciał, to tutaj są takie doda- dodatki. Coś, czego wiecie, że nienawidzę, nawet w zabawkach, to pająki. I poczekajcie, to nie to, żeby były sobie tutaj, żebym ja robiła sobie jakieś jaja, ale ja naprawdę mnie to obrzydza. pięć złotych kosztuje <laughs> taki pająk plastikowy. Tu mamy grzyby za pięć złotych i te grzyby widziałam, że fajnie dziewczyny dodają do takich stroików na drzwi. Tu są balony, jakby chciały dzieciaki zrobić imprezę. dwadzieścia osiem centymetrów, piętnaście sztuk i one kosztują pięć złotych. Te kosztują pięć złotych, tu macie pięć sztuk. Tu jest taka lampeczka, jeszcze tam są jakieś, e, jakieś żaróweczki, tu jest taki lampion, no jest naprawdę tego sporo, e, jest naprawdę tego sporo, tylko nie wiem, czy ludzie kupują takie rzeczy. Poczekajcie, tutaj Chyba raczej dla dzieci bardziej. Ja też kiedyś, jak moje dzieci były małe, to, to kupowałam takie pierdółki. Teraz już nic takiego raczej nie biorę, nie kupuję. piętnaście złotych kosztuje. I tu jest, jak widzicie, pomarańczowy, a jakby ktoś nie chciał pomarańczowego, to jest również w kolorze czarnym. Zobaczcie, taki, taki trochę y, straszny ten lampion. <laughs> Ale że w sensie, że no taki klimat, nie? Halloweenowy. Dobra. No i tu są jakieś, e, jakieś wiecie, kremiki, jakieś maseczki, wałki do, e, wałki do włosów, parasolki, co jest e, teraz, e, co jest teraz e, w, e, potrzebne po prostu. A tu jeszcze pani mi pokazuje, że za piętnaście złotych możecie kupić takie trąbki. Tu są baterie i tu naciskacie i wydają one takie dźwięki, wiecie, dosłownie jak z horroru, takiej śmiejącej się czarownicy. Musicie po prostu wejść i zobaczyć w Pepco, jak to wygląda. No dla dzieciaków fajna sprawa, jak gdzieś tam wieczorem sobie będą spacerować, no to takie lampeczki naprawdę straszne, bym <laughs> powiedziała. Dobra, tu mamy jeszcze takiego kościotrupa za pięć złotych, gdzieś go można powiesić. No w Stanach jest tego dużo, u nas raczej, raczej jest tego mniej. mniej. No, no i tak to wygląda. I tak wyglądał mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że zostawicie jakiś fajny komentarz. Ja już dzisiaj Wam dziękuję. Życzę Wam miłego wieczoru, popołudnia. U nas wieje, dzisiaj jest zimno, dziesięć stopni. Ja dalej mam katar, dalej jestem zakatarzona, ale postaram się jutro Wam coś nagrać. Dziękuję Wam, trzymajcie się, cześć.